Tak więc kolejny raz witam wszystkich modelarzy, szkutników czy osoby zainteresowane takim budownictwem. Mamy drugi odcinek z budowy naszego galeonu Vasa. No i dzisiaj będziemy sobie robić dalsze części wręg. Widzę, że tutaj części pokładowe oraz kotwice. To jest w poprzedniej części to, co zrobiliśmy. Jak coś, zapraszam sobie zobaczyć. Jest tam też fragment historii tego statku, który zresztą zaraz będzie kontynuowany. Kontynuując historię, gdy jednak silniejszy podmuch lekko przechylił go na lewą burtę, z trudem się wyprostował. Doświadczeni marynarze z niepokojem obserwowali żagle, zastanawiając się, czy okręt na pewno poradzi sobie z wiatrem wiejącym na morzu poza portem. Ich krewni, przyjaciele i znajomi goszczący na pokładzie jako goście honorowi radośnie machali do tysięcy widzów zebranych na brzegu. Za żaglowcem płynęły łodzie wypełnione ludźmi, którzy chcieli być świadkami tego wydarzenia. Nieopodal Tegelviken, blisko kilometr od miejsca odcięcia lin holowniczych, znajduje się przerwa między cyplami na południu miasta. W miejscu tym wiejący z nad lądu wiatr wydostawał się na otwartą przestrzeń morza i nabierał prędkości. Kapitan, który wielokrotnie wypływał ze sztokholmskiego portu, wiedział jednak, czego należy się spodziewać. Skierował okręt na środek kanału, aby uniknąć wypłynięcia na mielizny ciągnące się wokół wyspy Beckholm. Lecz gdy minął Tegelviken, żagle niepokojąco nabrzmiały i okręt przechylił się niebezpiecznie na lewą burtę. Tym razem szczęście opuściło wilka morskiego. Pod wpływem gwałtownego uderzenia wiatru Vasa przechylił się jeszcze bardziej na zawietrzną. Woda zaczęła się wlewać do wnętrza kadłuba przez furty działowe, których nie zamknięto po oddaniu salwy honorowej. Vasa płynął dalej, obserwowany przez tysiące niczego nieświadomych widzów. Woda wlewała się do środka, z każdą sekundą przybywały jej ogromne masy.